Witajcie, jestem Basia z klasy 3b i chciałabym Wam polecić moją ulubioną serię książek fantasy pod tytułem Wojownicy autorstwa Erin Hunter. Ciekawostką jest to, że Erin Hunter to nie jest imię i nazwisko jednego autora, tylko pseudonim literacki aż 5 autorek. Wojownicy to seria opowiadająca o dzikich kotach, które mieszkają w lesie, żyją w klanach i walczą o swoje prawa. Ich życie jest pełne tajemnic i przygód i przepowiedni. Pierwszy tom pierwszej serii to ma tytuł Ucieczka w dzicz. Ja obecnie czytam czwarty tom drugiej serii pod tytułem Blask Gwiazd. Opowiada on o dwóch siostrach, Liściastej Łapie i Wiewiórczej Łapie, które wybrały dwie osobne ścieżki życia. Liściasta Łapa wybrała ścieżkę medyczki, czyli kociego lekarza, a Wiewiórcza Łapa wybrała ścieżkę wojowniczki. Bardzo lubię wojowników, ponieważ kocham koty. Lubię czytać książki o zwierzętach. Podoba mi się to, że koty mają ludzkie cechy i lubię wątki konfliktów. Bardzo polecam wojowników tym osobom, które lubią czytać, a szczególnie tym osobom, które kochają koty.